Dzień dobry, widzowie, w dzisiejszym filmie powiem wam 5 faktów o Kurcie oraz Ninży. Numer 1. Ninja jest mistrzem we wszelakich sztukach walki. Swoją jedną nogą może powalić prawie każdego przeciwnika. Numer 2. Ninja oraz Kurt byli kiedyś najlepszymi przyjacielami, lecz przez to, że rywalizowali na turniejach breakdance'a, po jakimś czasie ta rywalizacja zakończyła ich przyjaźń. Numer 3. Ninja oprócz tego, że jest mistrzem świata we wszelakich sztukach walki, to dodatkowo jest mistrzem breakdance'a. Numer 4. Kogut jest człowiekiem naprawdę bardzo od A do Z, ponieważ gdy jest miły, jest on naprawdę bardzo miły, ale gdy już nie jest miły, oj, nie chcecie poznać tej drugiej strony. Numer 5. Kurta bardzo dużo osób nazywa kogutem przez jego tatuaż, a ninja również nazywają przez jego tatuaż, bo jego prawdziwe imię to nie Ninja, a Seth Rollins.